Drogie dzieci, drodzy rodzice i wy wszyscy, którzy oglądacie Słowo w kolorach. Ja jestem ojciec Mateusz i opowiem wam o Ewangelii na najbliższą niedzielę. Pan Jezus powie nam przypowieść o uczcie królewskiej. Kiedy Pan Jezus opowiada przypowieść, chce w niej przekazać jakąś zagadkę. Ja wam pomogę tą zagadkę rozwiązać, ale na samym końcu będziecie musieli się zastanowić, co takiego Pan Jezus chce nam powiedzieć. Przypowieść opowiada o uczcie, którą wydał król. To wyobraźmy sobie. W równoległej klasie albo w równoległym oddziale w przedszkolu pewien chłopiec ma urodziny. Ma bardzo dobrych rodziców, którzy zatroszczyli się o to, żeby przygotować wspaniałą imprezę. Jest ciepły, wiosenny dzień, można się już bawić w ogrodzie, więc przygotowali mnóstwo atrakcji i oczywiście wspaniałe jedzenie. Ale impreza nie potoczyła się tak, jakby się wszyscy spodziewali.
Na dzisiejsze zajęcia przygotujcie kolorowy blok techniczny, ołówek, nożyczki, klej, szarą kredkę, gumkę i kolorowe pisaki.
Rodzice oczywiście zatroszczyli się o to, żeby zaprosić wszystkie dzieci z klasy. Ale, mówi tekst Ewangelii, uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Co się stało? Niektóre dzieci okazały się kapryśne, nie podobała im się zabawa w ogrodzie, albo doszli do wniosku, że jednak nie lubią tego kolegi, albo pomyśleli, że może jedzenie nie będzie takie, jakie im odpowiada i nic nie mówiąc, nie poszli. Co zrobił król, w tej, który wydał ucztę? Posłał swoje sługi, którzy sprowadzili wszystkich, których napotkali.
Na jasnej kartce rysujemy ołówkiem postać dziecka. Wycinamy. Na żółtej lub brązowej kartce odrysujcie głowę.
Oraz zaznaczcie włosy. Teraz wycinamy. Do postaci doklejcie włosy. Dorysujcie oczy, usta i nos. Z kolorowych kartek wykonujemy ubranie dla dziecka. Obrysujemy bluzkę w ten sposób. Teraz ubierzcie dziecko. Przekładamy bluzkę i wypustki zaginamy tak, żeby nam bluzka nie spadła.
Jak usłyszycie za chwilę w komentarzu, ubranie dziecka było brudne i zniszczone. Dlatego rysujemy łatki i brudzimy je szarą kredką. Możecie wykonać inne stroje dla swojej postaci i wykorzystać je do zabawy.
Jedno dziecko tak się spieszyło, żeby przyjść na przyjęcie urodzinowe, że nie zmieniło ubrania i było zabłocone, pomięte i chyba niezbyt pachnące. Wyobraźcie sobie, że rodzice, a właściwie ten król, o którym Pan Jezus opowiadał, nie pozwolili temu dziecku bawić się na przyjęciu. A ono tak się zmartwiło i tak się wystraszyło, że w ogóle straciło mowę. Oczywiście Pan Jezus nie opowiada o przyjęciu urodzinowym w równoległej klasie, chociaż na pewno bardzo się cieszy, kiedy macie przyjęcie urodzinowe. On opowiada o Panu Bogu i o uczcie, którą Pan Bóg przygotowuje dla nas, tej najważniejszej, którą jest każda msza święta, a szczególnie msza święta w niedzielę. Pomyślcie zatem, co to znaczy przyjść na mszę świętą w niewłaściwym ubraniu. I pomyślcie, co możecie zrobić, żeby wasze ubranie na nowo stało się piękne.